Wytłumaczę Wam dzisiaj najważniejsze typy zadań na Wasz sprawdzian. Sprawdź, czy podana obok liczba jest rozwiązaniem równania. No to mamy liczbę 3. Żeby to sprawdzić, podstawiamy za x3. I jeżeli lewa strona równa się prawej, to znaczy, że ta liczba jest rozwiązaniem równania. No to 2 razy 3 to 6, 6 minus 6 będziemy mieć przez 3, a tutaj 3 minus 2, czyli 1. 6 minus 6 to 0, 0 przez 3, a tu 1 czwarta. No to nie jest rozwiązaniem, tak, bo lewa nie jest równa prawej. Teraz tutaj za x wstawiamy 4. 4 minus 4 to 0, a 4 plus 6 mamy 10, tak? I tutaj już nie musimy pisać tego nawiasu, bo mamy tylko mnożenie. 0 razy 10 to 0, czyli rzeczywiście 4 jest rozwiązaniem tego równania. Rozwiąż równanie. Mamy tutaj minus 3, a my pamiętajcie, że przenosimy liczby na prawo, a x na lewo. No to mamy minus 3, to muszę obustronnie dodać 3. Do obu stron ja 3 dodaję. Czyli tu mam 2 razy x minus 3 plus 3, to będzie samo 2 razy x, a tutaj 6 plus 3 to 9, tak? Mam minus 3, chcę go przenieść na prawo. Był minus, ja to robię wtedy z plusem. I minus 3 plus 3 to 0, zostało samo 2 razy x, a 6 plus 3 to 9. No i teraz dzielimy obustronnie na 2. 2 razy x na 2 to będzie x, bo mamy 2x, dzielimy na 2, to będzie po prostu 1x, a 9 na 2 piszemy 9 drugich i mamy gotowe. Możemy wyłączyć jeszcze całości. Teraz tutaj. Słuchajcie, chodzi o to, żeby x były po jednej stronie, liczby po drugiej. No to w tym wypadku wygodniej nam będzie to 10 przenieść na lewo. 5 plus 10 to będzie 15, a tu 3 razy x minus 10 plus 10 i wtedy minus 10 plus 10 się wyzeruje. I zostanie nam samo 3 razy x, tak? Bo ja plus 10 dodaję i tutaj, i tutaj. 5 plus 10, 15, 3 razy x minus 10 i mamy minus 10 plus 10, mamy 0. No to dobra i zostanie samo 3 razy x. No ale my nie chcemy mieć 3 razy x, więc dzielimy obustronnie przez 3. 15 na 3 to 5, 3 razy x na 3 będzie po prostu x. 15 na 3 5, 3x podzielić na 3 zostanie 1x. Teraz następne. I słuchajcie, ja nie lubię takiego zapisywania, co też tam pewnie w lekcjach wprowadzających w kursie widzieliście, bo 2 razy x to jest po prostu 2x, a 3 razy x to jest 3x, dobra? To jest to samo. X na lewo, liczby na prawo. Mamy minus 4, przenosimy plus 4 na prawo. Tak, minus 4, że chcemy to na prawo, to dajemy plus 4.
Minus 4 plus 4 będzie 0, więc zostanie samo 2x. A tutaj 6 plus 4 mamy 10. Teraz odejmujemy obustronnie 3x, no bo chcemy je przenieść. Ono jest na plusie, przed nim stoi niewidoczny plus. Chcemy przenieść na lewo. 2x minus 3x to minus x, bo mamy 2, potrzebujemy 3, jednego będzie brakować. A 3x minus 3x to 0 i zostanie 10. I teraz mnożymy obustronnie razy minus 1, czyli będzie minus 10. No to teraz tutaj 4 razy x to 4x i 5 razy x to 5x. No to teraz x na lewo, czyli odejmuję obustronnie 5x. No to 4x minus 5x to minus x. Dlaczego? Mamy 4, potrzebujemy 5, jednego będzie brakować, więc mamy minus x. A 5x minus 5x to 0, zostanie 4. Teraz przenosimy to 2 na prawo. Było minus 2, czyli my musimy je dodać. Minus 2 plus 2 to 0, 4 plus 2 6. I mnożymy razy minus 1, więc x to będzie minus 6. Minus x razy minus 1 to x, 6 razy minus 1 to minus 6. Rozwiąż zadanie za pomocą równania. Oblicz cenę batonika, jeśli za dwie czekolady po 4,5 zł każda oraz 3 batoniki zapłacono 15 zł. No to słuchajcie, x to będzie cena batonika. No to tak, za dwie czekolady, czyli 2 razy 4,5 złotego i 3 batoniki, czyli 3x, zapłacono 15 zł, tak? Dwie czekolady, czyli 2 razy 4,5 złotego, po dwie czekolady po 4,5 złotego i 3 batoniki, czyli 3 razy x, bo x cena batonika. Równa się 15. 2 razy 4,5 to 9. I teraz odejmujemy obustronnie 9, czyli 3x równa się 15 minus 9 to 6. I dzielimy teraz na 3, czyli x to 2. No to cena batonika 2 zł. Tak piszemy, cena batonika wynosi 2 zł. I idziemy do następnego. Rozwiąż zadanie za pomocą równania. Ania i Tomek mają razem 16 lat. Oblicz wiek Tomka, jeśli jest o 6 lat starszy od Ani. No to x będzie wiek Ani. Teraz Tomek jest o 6 lat starszy od Ani, czyli x plus 6 wiek Tomka.
Tak? Oblicz wiek Tomka, jeśli jest o 6 lat starszy od Ani. Czyli Ania to będzie x, wiek Tomka x plus 6. No i razem mają 16 lat, więc Ania dodać Tomek równa się 16. X plus x to 2x i tą szóstkę musimy przenieść na drugą stronę. No to tu będzie 2x, a tutaj 10. I musimy przez to 2 podzielić, więc x to będzie 5. Czyli oblicz wiek Tomka. No to Tomek to x plus 6. No to x plus 6 równa się 5 plus 6, czyli 11. Odpowiedź: Tomek ma 11 lat. Dobra, teraz tutaj mamy takie zadanko. W trójkącie równoramiennym ramiona są o 3 cm dłuższe od podstawy, a jego obwód wynosi 36 cm. Oblicz długość podstawy tego trójkąta. No to narysujemy trójkąt równoramienny i ramiona są o 3 dłuższe od podstawy. Mamy podstawę i ramiona są o 3 dłuższe. Dobrze, obwód wynosi 36, więc x dodać x plus 3 dodać to x plus 3 równa się 36. No to mamy takie x 3, 3 plus 3 to 6. Odejmujemy obustronnie 6 i dzielimy na 3, czyli x to 10, czyli długość podstawy to 10 centymetrów. Jeśli film Wam się podobał, zostawcie coś miłego w komentarzu, bardzo Was proszę.
Zapraszam Was na app.matematykagryzie.pl. Znajdziecie tam mój pełny kurs krok po kroku od zera do szkoły podstawowej, do szkoły średniej, kurs do egzaminu ósmoklasisty, kurs do matury podstawowej i rozszerzonej.